Hejka. Wiem, że jestem dzisiaj sama i nie za bardzo mnie widać, ale jestem, nagrywam ten filmik, nie jestem tu. Nagrywam ten filmik dlatego, ponieważ chciałabym się z wami podzielić pewną informacją. Ponieważ dwa ostatnie filmiki, tajemnicze napoje i dziwne pytania, nagrywam z Patrycją, moją przyjaciółką. Niestety ona twierdzi, że nagrywanie filmików jest dziwne i nudne. Ja tak nie uważam, bo nagrywanie filmików jest y, pewną atrakcją, rozrywką, metodą na nudę i w ogóle y, podobne takie. Y, więc teraz będę nagrywać, przepraszam, muszę sobie ustawić mikrofon. Będę nagrywać filmiki z Magdą ponownie. Tamte usunęłyśmy, bo nie były godne waszej uwagi, tak jak to Agata Agis stwierdziła ze swoimi filmikami, ale jej filmiki były o wiele lepsze niż nasze. Będziemy nagrywać od nowa i będą to filmiki w stylu, nie wiem, czy oglądacie iCarly. Tylko nie, nie będzie to się nazywało iCarly, jakąś nazwę wymyślimy. I też będą takie śmieszne różne rzeczy, o ile wymyślimy. No i takie podobne. Natomiast, no właśnie, Patrycja stwierdziła, że to jest nudne. I tutaj się, Patrycja, nie obraź, bo naprawdę muszę to powiedzieć, bo skoro dla ciebie jest nagrywanie nudne, no to ja nie chcę z tobą nagrywać, bo będą nudne filmiki, tak? Tylko się nie obraź, okej? Okay? I tak, co do was. Przysyłajcie tam na dole w komentarzach propozycje na filmiki, jak będzie właśnie to a la iCarly. Będzie też filmik taki jakby informacyjny, jak to się będzie nazywało i w ogóle co tam będzie i co możecie robić. Będą również goście. Znaczy no, wam może nieznani. Znaczy zależy, no bo jak ktoś ma taką rodzinę i ktoś z tej rodziny jest moją kumpelą na przykład, czy kumplem i będzie w tym filmiku, no to znacie, tak? Ale poza tym to nie. Po prostu my chcemy kogoś znanego wziąć, bo jak ktoś będzie nieznany, zostawimy go na chwilę, nam cały dom rozwali, no to my takiego <laughs> czegoś nie chcemy, sorki. Ale wiecie, niektóre przypadki są takie. No i tyle chciałam wam powiedzieć. Jeszcze um, będzie to nagrywane dopiero albo od początku, czy tam połowy sierpnia, albo od nowego roku szkolnego, czyli od września. Ponieważ Magda teraz jest na wakacjach i wraca dopiero chyba tak gdzieś koło połowy sierpnia właśnie. A z Patrycją nie chcę już nagrywać filmików, bo będą wtedy nudne. Chociaż te dwa mi się wydaje, że chociaż to tajemnicze napoje było ciekawe, znaczy tak śmieszne przynajmniej. Okej. Okay. Czas dobiega trzech minut, za dwie sekundy, jedną, dobra, trzy minuty. <laughs> No i tak. No i to chyba to tyle, nie wiem. Jak będziecie chcieli coś wiedzieć więcej, piszcie pytanie, nagram filmik i tyle. A, i co do tej kamerki, co mnie tak słabo widać. Patrzę się teraz w monitor czasami, tak jak nie patrzę się do kamery. Yy, spróbuję to ustawić. Spróbuję to <laughs> ustawić, nie wiem, popróbuję w różnych miejscach. Tylko rzecz w tym, że nie mam laptopa, mam komputer stacjonarny i tyle. <laughs> To jest problem. No dobra, więc jak macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Najlepiej by było, jakbyście subskrybowali. Proszę, dajcie subka. No to taki mały taki drobiazg, taki, no wiecie. Tylko tak nacisnąć i już, no. Ym, naprawdę z Magdą chcemy mieć dużo widzów, ponieważ ym, niektórzy z nas się śmieją, że nagrywamy, a nie mamy widzów. Ym, ale myślę, że nie, no, moja koleżanka Paulina, pozdro dla ciebie, myślę, że mamy fajne filmiki. Ale no, ja nie wiem jak jest, więc jeśli wam się jakiś filmik podoba, no to zasubskrybujcie, no bo to dla nas jest naprawdę ważne, dla was to jest jeden klik i już, jak nie nagrywacie filmików, a dla tych, co nagrywają, jest to naprawdę ważne. Więc ym, dzięki za uwagę, dzięki, że oglądaliście. No i chyba tyle, więc jakbyście mieli jakieś pytania, to napiszcie, to od razu nakręcę filmik z tymi, sobie spiszę dziesięć pytań na przykład, czy piętnaście, odpowiem na te wszystkie pytania i będzie ok. A więc do zobaczenia, cześć!